Cześć. Wiadomo kto z tej strony, DrRadian, dla tych co nie wiedzą. We wcześniejszych filmikach mówiłem Wam, że powracam już do takiej systematyczności, a żeby była możliwość ta systematyczność, to muszą się pojawiać filmy systematycznie, więc a żeby te filmy się pojawiały, to musi być co pokazywać na tych filmach. Z tego względu zrobiłem już kolejne zakupy. Wiem, że część z Was już nie chce słuchać o tym, ale tak, no kolejne zakupy zrobiłem. Paczka jest sporych gabarytów, więc ja ją otworzę poza wizją, żeby nie zaśmiecać. Paczka pochodzi z Cards Planet oczywiście. Ostatnio zarzucacie mi, że dostaję od nich coś ten i tego. Po prostu kupuję już aktualnie właściwie tylko z Cards Planet, z tego względu, że mają wszystko, czego potrzebuję. Mają akcesoria, mają Brazylię. Także no, czemu mam kupować gdzie indziej, skoro tam mam wszystko. Dobra. Otwarte. Sorry za zbyt długie przynudzanie z tym kartonem, no ale tak wyszło. No i moi drodzy, co my tutaj mamy? Och, kurde. Z Brazylii będziemy otwierać. Już to wyciągnę. Blisterki przede wszystkim. Zakupiłem kilka blisterków. Ze względu na to, że właściwie potrzebuję limitek. Potrzebuję limitek. Wiem, że są one dostępne w Biedronce, niestety już nie u mnie, dlatego też postanowiłem sobie zakupić 5 blisterków właśnie z Cards Planet. Dodatkowo obiecywałem Wam, bo prosiliście też mnie o to, że zakupię kulę. Zakupiłem dwie kule. Także żeby było co otwierać, myślę, że jeszcze jeden sobie dzisiaj otworzymy. Jakiś blisterek itd. Itp. Jako że kule będą, to postanowiłem też, że w ramach takiego dodatku wrzucimy sobie puszkę. Mam nadzieję, że będzie ona bardziej szczęśliwa niż ta, co poprzednio. No i oczywiście folijek, których nigdy nie jest za wiele. Także postanowiłem sobie zakupić. No i właśnie to, że jeszcze jedna rzecz.
Stwierdziłem, że jednak spróbuję tematu z naklejkami. Myślę, że warto przynajmniej spróbować. Nie obiecuję, że będę tym tematem się zajmował przez dłuższy czas, natomiast stwierdziłem, że warto spróbować. Zakupiłem to, widzicie, to nie jest polskie, na polski rynek wydanie, bo na polski rynek są srebrne. To jest wydanie na rynek dokładnie niemiecki. No, saszetki się nie różnią, tylko kolorem. Dodatkowo dla próby album miękki. No i co to najważniejsze, starter pack z albumem twardym. Właśnie w tym albumie będę zamieszczał swoje zbiory, jeżeli będę zbierał, a znając mnie, nie będę w stanie się mógł oprzeć i zakupię to prędzej czy później, uzbieram tą kolekcję. Fajnie, że Cards Planet weszło w ten temat naklejek, coś nowego. Cieszę się, że rozszerzają swoją ofertę i czekam na kolejne nowości. No i tutaj macie przykład tego, co będzie w najbliższym tygodniu otwierane. Także tutaj jak najbardziej główną stroną stoi Brazylia i to w postaci naklejek, jak i w postaci kart. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć, hej.